Ten, kto mówi, że pytania niejawne podczas matury ustnej z polskiego są straszne i przerażające, oczywiście mówi nieprawdę. Pytania te bywają bardzo sympatyczne i dosyć życiowe. Na przykład takie, jak w tekstach kultury ukazywane są wypoczynek i zabawa na podstawie obrazu Gustawa Courbeta zatytułowanego Gra w warcaby. Na obrazie, który utrzymany jest w bardzo ciepłych i, że tak powiem, wręcz domowych barwach, dwaj mężczyźni grają w warcaby, piją zapewne jakieś smaczne trunki, uśmiechają się i są w pełni zrelaksowani. Jak widać na tym obrazie, można oczywiście postawić tezę, że odpoczynek i zabawa ukazywane są w tekstach kultury jako integralna i niezmiernie ważna część ludzkiego życia. Służą nie tylko temu, żeby po prostu się zrelaksować, ale także, żeby się zintegrować i budować więzi międzyludzkie. Nie inaczej jest, proszę Państwa, także w literaturze. Zwróćcie uwagę, jak odpoczynek i zabawa są zaprezentowane w naszym czołowym dziele narodowym, czyli w Panu Tadeuszu. Oczywiście w tym wypadku są one związane także z określonymi zwyczajami szlacheckimi, ale chyba każdy z Was pamięta te słynne sceny grzybobrania, spaceru albo chociażby uczty w Soplicowie zorganizowanej w związku z zaręczynami Tadeusza i Zosi. Widać tam nie tylko dbałość i precyzję w każdym szczególe, ale także chęć, aby goście bardzo dobrze zjedli, a jedzą oni potrawy wybitnie narodowe z jak najlepszych składników. Ważną częścią tego odpoczynku i tejże zabawy jest także takie poczucie tożsamości narodowej, wynikające chociażby z zachowania tradycji. Widać na przykład, jak Tadeusz i Zosia witają gości przybywających wówczas do Soplicowa. Wszystko oczywiście podlega pewnym zasadom społecznym, ważnym regułom, ale to służy zachowaniu integralności tej małej społeczności. Odpoczynek i zabawa są także pokazane na przykład w Przedwiośniu Stefana Żeromskiego. Pamiętacie bal w Odolanach? Kiedy Cezary oddawał się pięknu porywającej muzyki i tańczył kozaka z Karoliną? Coś niesamowitego. A zatem, proszę Państwa, pamiętajcie, odpoczynek i zabawa to ważna część ludzkiego życia, a teksty kultury tylko to podkreślają.